Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest dosyć kluczowy odcinek w historii mojego kanału, ponieważ dzisiaj w Brawlu wbijemy sobie 15 tysięcy pucharków. Ponieważ jak widzicie, zostało mi tylko 7 pucharków, a by wbić już 15 tysięcy. Przepraszam za to, ale mogą być drobne zakłócenia dźwiękowe w tle, ponieważ jest mecz, no to wiadomo, że teraz jest oglądane. A przynajmniej jak ja to nagrywam, to jeszcze jest mecz. A więc wbijemy sobie to 15 tysięcy na Bo, bo w sumie to jest całkiem spoko postać. Wbijemy to na Bo, bo. Czajcie? Nie wiem, to było zbyt suche. Ale dobra, my już przechodzimy do najważniejszej części. Jeśli teraz zdobędę 7 pucharków co najmniej, to wyobraźcie sobie, że już wbiję 15 tysięcy. Dla mnie to już wielkie osiągnięcie dla mnie. Bo gram w Brawla już w sumie jakoś od grudnia zeszłego roku, jakoś tak. Więc w sumie nieco ponad pół roku, a już 15 koła. Gdybym grał regularnie, tak jak wcześniej grałem, to bym już miał pewnie z 25, ale no wiecie. No tak to już bywa, bo po prostu zostawiłem na chwilkę Brawla, bo było dużo sprawdzianów, kartkówek. Ale dobra, my się tutaj zagadujemy, a tutaj Piperka na mnie leci, nie może tak być. Musimy jej uciec, ponieważ może mnie zabić. No wiadomo, że tego nie chcemy. Nie, proszę. Nie zabijaj mnie. O, dostała w kość. No nie, niedobrze. Nie ma ulta. O nie. Dobra, uciekniemy jej. Zrobimy coś takiego. Widzicie, jaką jestem Sigmą? Uciekłem jej. Ale musimy ją kiedyś zabić. Nie możemy wiecznie uciekać. No nie. Nie, proszę! O, teraz walimy na nią. Ajajaj, jeszcze nie leży. I? Nie, użyła ulta. O nie, Griff! Jak ja nienawidzę kamperów, to jest chyba najgorsza rzecz, jaka jest w Brawlu. Nie. Jest, zwycięska passa. Tak. Wbiliśmy właśnie 15 tysięcy pucharków. Ja nie mogę, już mamy 15 koła wbite, tak się z tego cieszę. Oczywiście odbieramy sobie mityka. I co z niego wyleci, proszę? Serio, emotka do Rosy, ale przynajmniej epicka, nie najgorzej. I właśnie tym sposobem wbiłem 15 tysięcy pucharków. Dumny jestem z siebie. To by było na tyle w tym bardzo fajnym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.